Czuwaj, witaj. Dzisiaj wyjątkowy dzień dla harcerstwa, dla gdyńskich harcerzy. Powiedz nam więcej coś na temat dzisiejszego dnia.
Tak więc dzisiaj, 1 czerwca, w Dniu Dziecka, zorganizowaliśmy bardzo duży, mam nadzieję, festyn rodzinny. Mogą tu przyjść wszyscy, całe rodziny, wszyscy mogą wziąć udział w licznych grach i zabawach. Mogą iść na ściankę wspinaczkową, mogą spróbować, czym jest park linowy, zobaczyć, jak to wszystko działa, zobaczyć, czym jest harcerstwo, przeżyć to przez chociaż jeden dzień, zwiedzić nasz na co dzień niedostępny hufiec, stanicę hufca, no i na przykład mroczne podziemia, które kryją różne tajemnice, oraz uczestniczyć całą rodziną w tym niezwykle ważnym dniu.
Dziękuję bardzo.
Późno już otwiera się noc, sen podchodzi do drzwi, na palcach jak kot. Nadchodzi czas ucieczki na aut, gdy kolejny mój dzień wspomnieniem się stał. Jaki był ten dzień, co darował, co wziął, czy mnie wyniósł pod niebo, czy rzucił na dno? Jaki był ten dzień, czy coś zmienił, czy nie? Czy był tylko nadzieją na dobre i złe? Łagodny mrok zasłania mi twarz, jakby
Piknik harcerski jest wspaniałą sprawą, dlatego przyprowadziliśmy tutaj naszą 5-letnią córkę, aby zobaczyła, na czym polega harcerstwo. No i mamy nadzieję na przyszłość, że tym tematem się zainteresuje głębiej i zostanie harcerką również.
Tutaj przetrzymywano i torturowano żołnierzy i oficerów Wojska Polskiego, żołnierzy i oficerów Armii Krajowej, członków konspiracyjnych organizacji niepodległościowych drugiej konspiracji i inne osoby walczące o niepodległość Polski. Taki napis widnieje na tablicy, której świadkami odsłonięcia wszyscy w dniu dzisiejszym będziemy. Witam Państwa serdecznie w imieniu gospodarza dzisiejszego spotkania, pana prezydenta Wojciecha Szczurka, którego proszę o zabranie głosu.
Druhny i druhowie, szanowni państwo, spotykamy się dzisiaj w miejscu bardzo szczególnym w historii naszego miasta. To tutaj w latach stalinowskich mieściła się siedziba Informacji Wojskowej Marynarki Wojennej, instytucji, która zasłużyła się niechlubną pamięcią. Było to miejsce przetrzymywania, kaźni, tortur najlepszych synów Polski.
Bardzo proszę o zabranie głosu harcmistrza Macieja Szafrańskiego, harcerza Orlego.
Bardzo się cieszymy, że dzisiaj następuje taki ważny historyczny moment, ponieważ w naszym wychowaniu bardzo ważną częścią jest wychowanie patriotyczne. Mówienie o tym, co się działo, co było, jaka jest prawdziwa historia miejsc i ludzi. Cieszymy się, że właśnie dzisiaj jest ten uroczysty moment, kiedy przeszłość spotyka się z teraźniejszością i z przyszłością. Ponieważ mówimy o tym, co działo się tutaj w ciemnych latach stalinizmu, ale mówimy to w dniu, w którym jest bardzo wielu młodych ludzi, dzieci, młodzieży, którzy zgromadzili się tutaj z okazji ich święta Dnia Dziecka.
Wojciech Szczurek.
I jestem tu sam. Jaki był ten dzień, co darował, co wziął? Czy mnie wyniósł pod niebo, czy rzucił na dno? Jaki był ten dzień, czy coś zmienił, czy nie? Czy był tylko nadzieją na dobre i złe? Jaki był ten dzień, co darował, co wziął? Czy mnie wyniósł pod niebo, czy rzucił na dno? Jaki był ten dzień, czy coś zmienił, czy nie? Czy był tylko nadzieją na dobre i złe?
Jaki był ten dzień, co darował, co wziął? Czy mnie wyniósł pod niebo, czy rzucił na dno? Jaki był ten dzień, czy coś zmienił, czy nie? Czy był tylko nadzieją na dobre i złe? Jaki był ten dzień, co darował, co wziął? Czy mnie wyniósł pod niebo, czy rzucił na dno? Jaki był ten dzień, czy coś zmienił, czy nie? Czy był tylko nadzieją na dobre i złe?